Ponieważ zostaliśmy zaliczeni do czerwonej strefy występowania afrykańskiego pomoru świń, przybliżę Państwu kilka informacji na jego temat. Wirus D N A afrykańskiego pomoru świń pochodzi z Afryki. Odkryto go w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku. Do lat pięćdziesiątych objął kilka rejonów Afryki. W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym zaczął przenosić się na Europę Zachodnią. Były to w kolejności Pol-, Portugalia, Francja, Hiszpania i na końcu w roku sześćdziesiątym siódmym Włochy. Na tym jakby ekspansja wirusa się zakończyła i nastąpiła cisza do roku dwa tysiące siódmego, kiedy odkryto wiru-, wirusa w Gruzji, a następnie w Rosji. W dwa tysiące trzynastym wykryto, wykryto tego wirusa już w Białorusi, na Białorusi, Litwie i Estonii. W dwa tysiące czternastym wykryto pierwsze przypadki tego wirusa natomiast w Polsce. Wirus nie jest zagrożeniem dla człowieka, jednak jest bardzo dużym zagrożeniem dla trzody chlewnej. Wirus rozprzestrzenia się w zastraszającym tempie, prawdopodobnie przez to, że, tak jak Państwo widzą, jest zaburzony łańcuch pokarmowy, przerwany, człowiek przestał polować na dzikie zwierzęta, aby przeżyć. Człowiek kupuje mięso w sklepie, natomiast dziki rozmnażają się w zastraszającym tempie. I tak jak widzimy, te czerwone punkty to jest wirus, który występuje już u trzody chlewnej. Czerwone, czerwone zaznaczenie mapy to jest obszar występowania afrykańskiego pomoru świń, natomiast żółte zaznaczenie to jest obszar zagrożony występowaniem tego pomoru. <clears throat> Głównym, jedynym źródłem tego wirusa są dziki. Dziki, które występują w ogromnej liczebności, a jak wiadomo, tam gdzie jest duża liczebność żywych istot, tam jest duże namnażanie się różnych wirusów. I y, zastosowano bardzo wiele środków prewencyjnych, aby y, ochronić hodowlę trzody chlewnej. Y, niestety ten wirus jest, jest nie do pokonania, a dzików jest coraz więcej i, i środki prewencyjne nie zdały egzaminu, nie, nie otrzymano oczekiwanych rezultatów. A S F nadal się rozszerza.
I z takich różnych środków to były na przykład na drogach wyjazdowych z terenów zakażonych, zapowietrzonych, były maty, które, maty wirusobójcze, przez które przejeżdżały samochody, aby nie przewozić tego wirusa na kołach samochodów. Apelowano, aby nie dokarmiać zwierząt resztkami pokarmowymi. Na przykład niedojedzony hot dog, w którym może być ten wirus, zostawiony w lesie, spożyty przez dzika, automatycznie powoduje, że ten dzik zaczyna chorować. A człowiek nie zdaje sobie z tego sprawy. No tak jak mówię, były plakaty, informacje i, i niestety to nie zdało egzaminów. Jedynym sposobem jest po prostu zmniejszenie, znaczne zmniejszenie liczebności dzika. Jakie są objawy choroby? Objawy choroby najbardziej widoczne są na świniach hodowlanych, ponieważ dzik ma ciemną skórę i dopiero kiedy zaczyna się chwiać, przysiadywać, ma czerwone oczy i leci mu z nosa pienisto-krwista wydzielina, dopiero możemy powiedzieć, że jest chory. U świni domowej natomiast widzimy krwawe wybroczyny, już w pewnym stadium choroby, krwawe wybroczyny na uszach, na ciele, na bokach. Jest to objaw dodatkowy, poza tym śluzem z nosa, zapaleniem spojówek, wysoką temperaturą. Te wybroczyny, które później zmieniają się w zmiany martwicze. Zwierzę ma zapalenie płuc, dusi się, ma biegunkę, wymiotuje. Także te krwawe wybroczyny, oprócz tego, że występują na ciele na zewnątrz, wszystkie sekcja wykazała, że tak samo występują we wszystkich tkankach i narządach, mięśniach, w sercu, wszędzie. Także zwierzę bardzo cierpi i choroba może przejść w okres przewlekły, wtedy zwierzę cierpi dłużej lub zakończyć się dosyć, dosyć krótko. Zwierzę, wirus rozwija się u zwierzęcia przez pięć do dziewięciu dni od momentu zakażenia. Także zróbmy wszystko, aby te nasze świnie hodowlane nie chorowały.
<clears throat> Więc na mocy decyzji wykonawczej z dnia dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku cały powiat Stalowa Wola został uznany za obszar objęty ograniczeniami w związku z zagrożeniem afrykańskim pomorem świń. Strefa czerwona. Do tej pory powiat Stalowa Wola był podzielony na strefę czerwoną, gmina Zaklików i Radomyśl nad Sanem oraz strefę żółtą gminy Bojanów, Pysznica, Stalowa Wola i Zależany. Szerzenie się choroby w powiatach południowej Lubelszczyzny oraz w powiatach podkarpackich takich jak lubaczowski, przeworski, leżajski i niżański spowodowały objęcie restrykcjami również całego powiatu Stalowa Wola. A S F jest chorobą wirusową świń i dzików. Choroba nie jest zoonozą, nie przenosi się na ludzi. Wirus jest bardzo odporny na warunki środowiskowe. Do tej pory nie została opracowana metoda leczenia ani szczepionka, która by umożliwiała uodpornienie świniowatych na ten wirus. Każdy przypadek zarażenia doprowadza do śmierci zwierzęcia. Jedyną metodą zwalczania choroby jest wybijanie i utylizacja zwierząt. Zwalczanie następuje z urzędu, prowadzone jest przez Inspekcję Weterynaryjną z udziałem lekarzy weterynarii wolnej praktyki, samorządem terytorialnym i powiatowym, Policją Państwową oraz Ochotniczą Strażą Pożarną. Nieocenioną rolę odgrywają myśliwi, dokonując odstrzałów sanitarnych dzików będących rezerwuarem wirusa, a zarazem wektorem szerzenia się choroby. Administracyjna metoda zwalczania choroby niesie za sobą obowiązek wypłacania odszkodowania rolnikom, którzy dopełnili wszystkich obowiązków, a mimo to choroba przedostała się do gospodarstwa. Są to obowiązki w zakresie bioasekuracji oraz przemieszczania, rejestracji uboju świń na użytek własny, terminowego powiadamiania państw-, powiatowego lekarza weterynarii i Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa o zdarzeniach w gospodarstwie, a także prowadzenia obowiązującej dokumentacji. W przypadku utrzymywania świń bez rejestracji, a także z rażącym łamaniem obowiązujących przepisów w zakresie bioasekuracji, odszkodowanie za zabite zwierzęta nie przysługuje. Rygory o obszaru objętego ograniczeniami w strefie czerwonej. Celem zahamowania szerzenia się choroby na mocy przepisów U E oraz krajów wprowadza się rygory dla rolników, myśliwych, leśników. Rygory dotyczą utrzymania świń, polowań, postępowania ze znalezionymi martwymi dzikami, czasu, jaki musi upłynąć po odbytym polowaniu, zakończeniu pracy w lesie czy grzybobraniu do podjęcia prac w chlewni oraz wielu innych aspektów.
Obowiązki rolnika. Każde gospodarstwo utrzymujące świnie musi być bezwzględnie zarejestrowane niezależnie od ilości sztuk. Rozpoczęcie chowu zgłaszamy do powiatowego lekarza weterynarii. Świnie utrzymywane w gospodarstwie muszą być oznakowane i zarejestrowane. Każde zdarzenie w gospodarstwie zgłaszane do Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Kupno, ubój, sprzedaż, padnięcie w ciągu dwóch dni, urodzenie w ciągu trzydziestu dni. Zamiar uboju zgłaszamy do powiatowego lekarza weterynarii na co najmniej dwadzieścia cztery godziny przed ubojem w formie pisemnej. Każdy upadek świni do powyższego bezpośrednio po upadku. Każde przemieszczenie i ubój na użytek własny musi zostać poprzedzone badaniem klinicznym zwierząt przez lekarza weterynarii. Dla zwierząt przemieszczanych wydawane są świadectwa zdrowia. Zwierzęta ubijane poddawane są badaniu przed i po ubojowemu. Przemieszczeniu lub ubojowi na użytek własny podlegają zwierzęta, które przebywały w gospodarstwie co najmniej trzydzieści dni, to jest ważne. Przemieszczanie świń z gospodarstwa i do gospodarstwa w strefie czerwonej tylko po uzyskaniu zgody powiatowego lekarza weterynarii po wcześniejszym złożeniu odpowiedniego wniosku. Zakaz karmienia świń zielonką. Zakaz karmienia ziarnem pozyskanym w strefie czerwonej przez trzydzieści dni od zbioru. Słomę jako ściółkę można stosować dopiero dziewięćdziesiątego dnia od zbioru. Sprzedaż do rzeźni poprzedza pobieranie próbek krwi, badanie w kierunku A S F, a następnie badanie przed wysyłką świń w gospodarstwie z wystawieniem świadectwa zdrowia na koszt Skarbu Państwa. Rolnicy utrzymujący świnie otrzymali pisemne informacje dotyczące zasad bioasekuracji oraz wzory dokumentów do prowadzenia na bieżąco w gospodarstwie. Rolnik, który jest myśliwym, leśnikiem, pracuje w lesie w jakimkolwiek charakterze, zbiera grzyby, nie ma prawa wstępu do chlewni przez siedemdziesiąt dwie godziny od ostatniego powrotu z lasu lub polowania. Obowiązki myśliwych. Zakaz dokarmiania dzików z wyjątkiem miejsc zwanych nęciskami. Odstrzał dzików planowy i sanitarny. Wszystkie dziki po odstrzale dostarczane są do chłodni, znakowane i badane w kierunku A S F. Odpady oznakowane przekazywane są do utylizacji. Na terenie powiatu Stalowa Wola Inspekcja Weterynaryjna wydzierżawiła kołom łowieckim sześć chłodni do przetrzymywania dzików.
Myśliwi zobowiązani są do przestrzegania nakazu. Polowanie z zasadami bioasekuracji, ze szczególnym uwzględnieniem transportu, patroszenia i przetrzymywania tusz i patrochów w chłodni. Patroszenie dzików w miejscach do tego celu wyznaczonych w pobliżu chłodni. Zwolnione po zbadaniu w kierunku A S F tusze przeznaczone tylko na użytek własny lub do utylizacji. Patrochy przekazujemy do utylizacji. Obowiązki pracowników Lasów Państwowych. Zgłaszanie znalezienia padłych dzików, pomoc przy zagospodarowaniu padliny pod nadzorem powiatowego lekarza weterynarii. Każdy dzik znaleziony musi być zbadany w kierunku A S F. Nie wolno utylizować dzików przed pobraniem prób przez inspekcję weterynaryjną. Zbieranie padłych dzików. Niezależnie od przyczyny śmierci wszystkie dziki padłe muszą być zbadane i poddane utylizacji. O znalezieniu zwłok dzika informujemy jedną z instytucji. Policję, Urząd Gminy, Leśnictwo, Powiatowy Inspektorat Weterynarii. Zwłoki są przekazywane do utylizacji dopiero po pobraniu prób przez powiatowego lekarza weterynarii. W zależności od miejsca znalezienia koszty utylizacji pokrywa zarządca terenu. Koszty utylizacji dzików martwych znalezionych w czasie zorganizowanej akcji przeszukiwania przez Inspekcję Weterynaryjną wraz z Polskim Związkiem Łowieckim i Lasami Państwowymi pokrywa w stu procentach Inspekcja Weterynaryjna. Utylizację martwych dzików znalezionych w czasie aktywnych przeszukiwań organizowanych przez zarządców obwodów łowieckich Instytut Weterynaryjny dofinansowuje w części. Dziki zabite w wypadkach komunikacyjnych zbierane są i utylizowane na koszt zarządcy drogi czy zarządcy traktu kolejowego. Wszystkie powyżej wymienione rygory mają na celu zahamowanie szerzenia się choroby i ograniczenie potężnych strat gospodarczych dotyczących bezpośrednio hodowców świń, ale także innych podmiotów gospodarczych powiązanych z hodowlą, przetwórstwem i handlem, zarówno krajowym, jak też międzynarodowym. Monitorowanie i zapobieganie szerzeniu się afrykańskiego pomoru świń w Polsce zaangażowane są służby państwowe oraz duże środki finansowe. Wystąpienie choroby generuje potężne straty dla Skarbu Państwa. Podpisano powiatowy lekarz weterynarii.